Wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł te dziwy,
Których oni nie słyszeli jak żywi.
Chwała
na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Prosimy o brawa dla duetu żeńsko-męskiego, ale mam dla was niespodziankę. Zapisujecie na normalnym podkładzie, dobra? Okej, masz już nagrodę w nagrodę. Tak? Jesteś zadowolona troszkę?
Tak.
No to dobrze, to zaraz się pojawi podkład bardziej standardowy. Państwo proszę o brawa. Szaleństwo. Pani w czarnej czapce nie bije brawa w ogóle tutaj.
Stara się.
Stara się, ale słabo jej wychodzi. Ma jaguara i się stara. Pani Aurelia śpiewa? Kolendy? No to zaraz będziesz śpiewać następna. Bardzo dobrze.
Tą samą piosenkę, tak? Znaczy kolendę. No.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grali skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.